Ten bambus tutaj w opolskim Zoo to jest filostachys złotobruzdowy Spectabilis, a poznacie to po tym zielonym pasku, który ma tutaj między tymi węzłami. Taki zielony pionowy pasek. Potem możemy poznać, że to jest ten gatunek między innymi. I on też ma taką charakterystyczną cechę, jak tam popatrzycie z tyłu, te pędy zygzakują. Tutaj też to troszeczkę widać. O. Te pędy zygzakują, dlatego że taki bambus y, może rosnąć naprawdę szybko i kiedy rośnie szybciej niż dąży drewnieć, to wtedy y, ten pęd nie wytrzymuje jakby tego tempa i tak się ugina pod swoim ciężarem. To ten akurat gatunek tak ma. Popatrzcie, jakie to są olbrzymy. Rosną tutaj już właśnie od, od prawie że jedenastu lat. Były posadzone w październiku, więc dosyć późno, a stworzyły naprawdę olbrzymią kępę. Piękna, bujna zieleń, pełno liści. Fajne jest to, że tutaj nikt nie usuwa tych liści, to by też było dużo, dużo roboty z tym, ale to warto to właśnie zostawić tak jak, tak jak jest. One robią fajną taką warstwę ściółki, chronią przed nadmiernym odpływem wilgoci. Nie rosną tu, jak widzicie, żadne jakieś chwasty. <clears throat> I zimą też to będzie takie dodatkowe zabezpieczenie. Grube pędy. Phyllostachys aureosulcata Spectabilis, a po polsku filostachys złotobruzdowy Spectabilis. Tak on wygląda. I jak wspominałam, jesteśmy w opolskim Zoo. Także to są bambusy, które rosną w Polsce.